Siemano, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Dying Light, to jest ze mną Gaborek.
Skra! Po, po!
I...
Big Capcom powraca na rejony!
<laughs>
Po, po, skra!
Pa, pa, pa!
Ale już się skringe'łem na początku.
Ma... Może... <laughs> Już wszyscy wyszli, koniec. Już nie ma, już nie ma...
Myśli już myśli, watch time cztery procent.
No, już nie ma co nawet, kurde, prosić o lajki, a nie o suby, to...
Zostawcie łapkę w górę.
No, możecie, ale już pewnie nikt tego nie ogląda, więc no.
<laughs> Dwa heady.
Kurde.
Nie wiem, czy nie powinniśmy między post- tymi posterunkami pójść do jednego sklepu i po prostu sprzedawać to wszystko. Ała. Mam trzy H P.
No w sumie to prawda. O kurde, jebnął mi za dwa strzały i umarłem. Jezu, a co oni są mocni.
To nie oni, tylko karabiny. I karabiny wobec nich też są takie mocne.
Mhm.
Poprawy.
To jest chyba pierwsza gra, w której, w której N P C T są jakkolwiek mocne z tymi karabinami.
Grałeś w Dark Souls?
Nie, nie grałem.
Dark Souls nie było karabinów.
O, ale ciekawostka.
<laughs> Cyk. Dobra, gdzie tu ktoś jeszcze jest?
A tam po schodach. O kurde.
Bo coś wybuchło w ogóle.
No. A muszę się uleczyć.
Gdzie dalej? Trzeba w dół zejść jakoś.
Ta, no tutaj są schody.
O, a, a w górę, w dół, dobra. Lecimy w dół.
O.
Siema.
Dobij. Pyk.
Lol, jak ty tak szybko zszedłeś?
No schodami.
No ja też schodami, ale jakimiś innymi.
<laughs> Dobra.
Powiem ci, że przechodziłem przez nich jak masło po prostu.
No bo to są ludzie Gaziego, czego ty się spodziewałeś po tym, <laughs> tym gazu?
Gazu.
No tak, w sumie mogliby puścić gaz.
No, bez kapy. To, to tyle?
<laughs> Nie, z tyłu, weszli.
Gdzie?
No było na mapie przez chwilę.
No było przez chwilę faktycznie. W górę trzeba wejść piętro. Gdzie ma schody?
Tutaj.
Czekaj sekundę, idę. Cyk.
Nie.
No się zajmij ty, ja zajmę się tamtym.
Dobra. On jest pode mną. Jeden.
Cyk, dobra. Mam ten dynamit, powiem ci.
Dobra. Leży.
Nie no, jeszcze widzę jednego na mapie jeszcze.
A, no wszedł chyba po schodach.
Mamy oczyścić ten budynek.
<laughs> Dobra. Kurde.
Powiem ci, że trochę, trochę, trochę wallhack. Dobra, cyk zrobiony.
Trochę mi ich szkoda.
Mam, mam chyba update doświadczenia, tak.
Ale tylko trochę mi ich szkoda. Nie, nie jakoś bardzo.
Punkty przetrwania.
No, powinniśmy ten...
Eee, cyk.
A ja nie mam.
Ja się dziwnie strasznie rozwijam, mam wrażenie, w tym drzewku. W sensie tak totalnie nie po kolei.
Ja też. Spokojnie, nie tylko ty.
Dobra, jestem eybi już.
Pamiętaj o umiejętności Tikataka, żeby ją wziąć.
Tiktaka?
No, Tiktaka musisz wziąć.
Dobra, eybi, ja już... Jak tu się wychodzi? A, dobra, no ja już jestem.
Idę. A to jest na górze?
Idzie, Amy, idzie.
Na górze.
No tutaj nad windą jedną.
Dobra, idę. <laughs> A to jeszcze wyżej.
No, no, no mówię, tutaj nad windą.
A. Ej. Siema.
Siema, skryt, skryt.
Skocz, skocz. <laughs>
<laughs>
Chodzimy.
Dobra.
Czy to koniec?
No tego questa tak, no mieliśmy oczyścić ten.
Jezu, naprawdę tak easy?
Tu Crane.
No bo mamy te karabiny.
Można powiedzieć, że pomarańczowy wyszedł z mody.
Oni też. <laughs>
No nie chcę tego. Dobra, teraz polecam zadanie numer...
Numero uno.
Mm, może to...
<laughs> In Italia.
Ile masz minut odcinka?
Eee, cztery.
To zróbmy główne.
Dobra, pomóż Jade.
Jadę.
Zjadę.
Dokąd jedziesz?
Dojadę. <laughs>
Jak dojadę kropka p l. Polecam stronkę. Jak już reklamujemy. <laughs>
No nie, nikt, nikt tutaj niczego nie reklamuje. Następny odcinek również u Gabora. Eee, w sumie ten odcinek wchodzi w poniedziałek, nie? Czy... Tak, w poniedziałek.
Eee, tak, w poniedziałek.
Więc następny w środę u Gabora.
Dokładnie. I poprzedni był u mnie i następny też będzie u mnie.
Więc ogólnie to polecam. No, dokładnie.
To jest najlepszy tekst reklamowy po prostu naszej tej spółki.
A, a, <laughs> tak. Ale to nie jest u mnie.
Dokładnie. Cyk.
<laughs> Kto tak podpisuje uniwersytet?
E, nie no, we Wrocławiu mamy to samo. Strażnik, cześć strażniku.
Masz na piętrze?
Czekaj, tam jest na górze quest jakiś.
A no właśnie, ja go biorę. Chodź.
No to chyba muszę iść z tobą, drabinkę wchodzę.
O, to jest Mort Norris. <laughs>
Co?
To jest Mort Norris.
Crane, nazywam się Mort Norris.
Lol. <laughs> Jeszcze się przedstawił.
Przed epidemią pracowałem w ratuszu w dziale modernizacji i konserwacji infrastruktury hydraulicznej.
Ten też widzę się.
To była niesamowita fucha. Brakuje mi jej bardziej niż moich dzieciaków.
Ach, to niesamowita fucha.
Aha, ty miałeś do mnie jakąś sprawę?
Nie.
A tak, chciałem odzyskać bieżącą wodę w mojej okolicy, ale przez te cholerne żywe trupy łażące wszędzie nie mogę. Szlag mnie przez to trafi.
A to chamy.
Dałbyś się namówić, żeby to dla mnie zrobić? Błagam. To byłby wspaniały gest obywatelski, który doceniłyby dziesiątki, a może nawet tuziny ludzi.
<laughs> Jezu, jak on gada.
No, trochę jak ja.
Co miałbym zrobić?
Po prostu przekierować wodę.
<laughs>
Tylko tyle. Bardzo byś się
Taki marketingowiec.
Ja powinien, po, powinien napluć mu w mordę.
A przy okazji uruchomiłbyś też śliczną fontannę.
No dobra, niech będzie.
<laughs> To jest taki marketingowiec
Co mam zrobić?
Świetnie, wspaniale, genialnie.
widać, kurde, po jego głosie.
Musisz dostać się do trzech port.
Świetnie, wspaniale, genialnie. <laughs> Taki...
<laughs>
Italia!
Coach Mike jakiś.
<laughs> Normalnie.
Dobra, tu jest quest dla kozaków niżej.
Hej, kolego, widziałeś może Jade Aldemir?
Chłop ma kask, ten.
Młoda, długie, ciemne włosy, zawzięta.
Nie.
Tak, rozmawiała z tym, jak on się nazywa, tam obok.
Nie!
Dzięki.
Dobra.
Cyk! Idzie teraz.
Wchodzimy.
Zapytać ocalałych o jadę.
Jade? Jade,
Jadę.
Cześć ocalali.
jesteś tu?
Jadę, jadę.
Jest więcej ocalałych.
Czego chcesz?
Sklepik tu jest.
Mhm.
Cholera, ani śladu Jade.
Ani śladu jadę. Dobra, sprzedawaj te, te karabiny.
No, bez kapy trzeba je sprzedać w końcu.
Chcesz ubić interes?
Nie chcę ubijać interesu gość. W sumie to chcę trochę.
Ubić to ja mogę ciebie. <laughs>
<laughs>
Yy, dobra, co jeszcze można tu sprzedać?
Ile ja mam hajsu? pięćdziesiąt cztery koła.
Może jak mnie wkurzają te laski cukrowe i piernikowe ludziki.
No ja to wyrzucam.
Ja mnie to strasznie denerwuje, bo to mi miejsce zajmuje, a zapominam o tym.
Czy możesz mi pomóc? Szukam młodej kobiety.
No cóż.
Nie.
Drobna, ciemnowłosa, nie daje sobie w kaszę dmuchać. Nazywa się Jade Aldemir.
Ta, była tu. Niewiele się z nią minąłem.
Gradowa, hehe.
Siedziała tu trochę pochmurna jak gradowe niebo,
Co by też słuchać, u ciebie też słuchać tą muzyczkę?
No, bez kapy.
a potem sobie poszła.
Tu, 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 tu.
Szlag by to. Mówiła, gdzie idzie?
Nie, ale ty jesteś Crane, prawda?
Do domu.
Zostawiła to dla ciebie.
No, zdjęcie
To
O.
Amira.
Amir. Czemu mi to zostawiła?
Żeby pokazać mi, jakim jesteś frajerem.
Cóż, nie mam pojęcia.
<laughs> Żeby pokazać, jakim jesteś frajerem.
<laughs> Frajerem.
Dobra, wyłącz tę muzykę, no. Dobra, to jakiś quest jest.
Dobra, ile tu questów jest w ogóle?
Chodź tutaj. Najpierw chodź do mnie.
No to, no dobra, najpierw ten twój.
No to od razu tego typa weźmiemy.
Ej, mogę na słówko?
Tak?
Nie.
Używałeś kiedyś
<laughs>
<laughs> A ja on takie, jak ty powiesz, on takie: ej, mogę na słówko?
karabinu? Jeśli tak, a do naszego rusznika taruchę?
Panie kierowniku!
Ten przerobi pistolet na wodę,
Kierowniku!
<laughs>
na armatę.
Poratuj pistoletem na wodę.
Bardziej by się przydał tłumik. Gdzie go znajdę?
No, tu zaczynają się schody. Dawno go nie było w jego warsztacie. Spróbuj w jego mieszkaniu.
Może tak zrobię.
Uuu.
Może tak zrobię.
Nie no, ja bym zrobił tego questa od razu w sumie, bo tłumiki mogą być spoko.
Ale tu jest jeszcze, poczekaj, no w sensie, jeszcze tu jest dużo innych questów.
No ale odbierzemy, odbierz no odbierzemy, odbierzemy.
No dobra, to możemy zrobić tego questa.
Tylko gdzie są te questy do odebrania? Nie ma więcej?
Nie no, ja widziałem więcej, ale jakoś nie wiem, się zgubiły.
No właśnie, zniknęły.
Dziwne.
Może by można było wziąć quest tylko od jednego.
Kurde, ja bym oddał zrzut, tylko nie za bardzo wiem gdzie. A jest ten znaczek, może gdzieś na zewnątrz pójdzie.
No, gdzieś po drugiej stronie, a to, a to nie jest w tej?
Jade, tu Crane, słyszysz mnie?
Czekaj, bo gadamy z tym.
Jade, gdzie jesteś?
Z Jade chyba.
Nic z tego.
Jadę!
Nie.
Troy, tu Crane, słyszysz mnie?
Crane, właśnie miałam się kontaktować.
Troj, dobra niunia.
Savi przebił się przez zagłuszanie i dobrze by było, gdybyś tu do nas wrócił.
No. Ja bym brał.
Idę, idę zrzut oddać.
<laughs> Co?
Czemu? Co muszę zobaczyć?
To, co się dzieje poza miastem. Musisz to zobaczyć na własne oczy. Po prostu... Po prostu przyjdź tutaj, mówię serio.
Mówię serio, dobrze, że mówisz
Wygląda wygodnie.
<laughs> To dobrze, że mówisz serio, że muszę przyjść, bo inaczej bym się...
serio.
bym...
Myślałem, że to był prank tak popularny w dzisiejszych czasach.
No. Takie przyjść tu i takie it's a prank, haha!
Zwastowaliśmy twój czas.
Mhm.
Może wsta- na jakąś tą...
No co z tego, że masz czterdzieści osiem godzin, <laughs> hahaha!
Styczną. Coś mi się wydaje, że moglibyśmy to wszystko przespać tak ogólnie.
No, to, co by było zabawne takie? Mamy czterdzieści osiem godzin, nie, spokojnie, mamy czas, prześpimy się jakieś trzy dni.
<laughs> No normalnie.
<laughs>
<laughs> Wiesz, nic się nie stanie. Send nukes.
Zobaczymy. Send nukes, dokładnie. Zobaczymy, co ta nam powie. Troy.
<laughs> Znowu wy jesteście debilami.
Znowu mam bana.
No ja nie mogę.
To jakiś questik jest u tego wariata pozytywnego.
Pozytywnego wariata. He, wa, pa, panie wariat.
Gdzie to jest? O, tutaj.
No.
Pogadaj ze mną.
A gdzie ty? A, ty questa tego. Dobra, dawaj tego wariata.
Jeśli będziesz w okolicy strefy kibica, sprawdź, co tam się dzieje.
E, co masz na myśli?
Sam zobaczysz. Ktoś wzywa pomocy. Były tam kobiety i dzieci.
Ech. <laughs> A, pamiętam tego questa.
No cóż.
No ale cóż, bywa. No to idziemy do tego, idziemy do góry.
A ja nie.
A, jakieś wyzwanie tu jest. Dobra, chodź, chodzimy.
No kurde. Gdzie ty jesteś? A tu już. Idę.
Nieważne, ile razy to widzę. Nadal nie mogę w to uwierzyć.
Do prasy wyciekł dzisiaj wewnętrzny dokument G R E, który, jeśli jest prawdziwy, świadczy o tym, że G R E to w istocie groźny, przestępczy syndykat.
O kurde.
Zamiast szukać lekarstwa na wirusa Haran, jeśli wierzyć dokumentowi, G R E planował zmienić go w broń i sprzedać go temu, kto da najwięcej. Na całym świecie reakcje
Nie, nie, przewiń do tamtego.
<laughs> Zobaczmy reakcję ludzi.
Jestem ostatnim, który pozostał przy życiu.
Reaction video, to tam ja bym był.
Mhm.
To naprawdę cud. To cud, że wyszedłem z tego.
Opłakujemy tych, którzy nie przetrwali, ale jak zauważył prezydent w dzisiejszej przemowie, my musimy żyć dalej. Wojsko poszukiwało żywych na obszarze objętym kwarantanną, ale wiemy, że nie ma tam już niezarażonych.
Ale to jest falstart chyba.
Według pułkownika Tannera, po zakończeniu procesu odkażania wirus będzie można uznać za całkowicie zniszczony.
Debilu.
To robota ministerstwa. Usprawiedliwiają się przed światem za zniszczenie tego miasta.
Słuchaj, Crane, zanim nam stąd uciekniesz, mamy pewien pomysł, jak wysłać wiadomość. Mamy zamiar wysadzić budynek w powietrze i pomalować ścianę ogniem. Tego zombie by nie zrobiły.
Jak to nie? Każdy zombie tak potrafi.
Rzecz w tym, że nasz biegacz Michael ma problemy w budynku. Nie może się dostać na górne piętra.
Michael, to jest Myers chyba.
No, normalnie.
Są tam gryzonie.
Michał.
Stalkuję ich tam.
I chociaż nie chcę tego przyznać, żadne z nas nie da rady tego zrobić.
Michał Bajor.
Ja też.
Musimy działać, to już, bo inaczej ty, ja, Jade, wszyscy znikniemy z powierzchni ziemi.
<laughs>
Powiedz Michaelowi, że się tym zajmę.
No bywa no. Cóż, idę spać.
A tymczasem możesz skontaktować się z Jade?
<laughs>
Muszę się z nią spotkać.
<laughs>
Czy też...
Ładne to trój, gdyby nie ta szrama na całą twarz.
Oj tam. <laughs> Nie no, ogólnie jest ładna, no. To prawda.
No jest, jest. Ładniusia.
No.
Niusia. <laughs>
Cały czas słyszę, słyszę tyrolkę. Ty też słyszysz cały czas tyrolkę?
Bo to jest powiewanie na wietrze te rolki. Dobra. E, co my nam... Ile masz minut odcinka?
Yy, dwanaście.
No to lecimy, malowanie ogniem.
No to... A...
E, w złą stronę!
Chcesz ten? Chcesz robić...
Dobra, wróciłem.
Chcesz robić ten? Od razu głównego? Ja bym zrobił jeszcze to wyzwanie, to jakieś poboczne.
No to jedno możemy zrobić. Tylko jakieś, dłu- jakieś dłuższe.
Udaj się do mieszkania Rupera. To jest to.
Do Rupera?
Yy, do Rupera.
No dobra. To tam. Kurde, znowu złą stronę. Polecam te rolki, A B.
Dobra, ja mam lepsze sposoby.
No, właśnie widać.
No. Jeszcze jak.
Niedaleko odpalono flarę. Założę się, że ktoś się nadział na bandytów.
Właśnie. <laughs>
No i kto jest dalej?
No ja.
Nieprawda.
Prawda, tylko ty jeszcze o tym nie wiesz.
<laughs> No, no. Kłamiesz. No nie, no spadłem na, na dół. Nie mogę tej rolki użyć.
Pierwszy.
Na początku zawsze ja jestem pierwszy, a potem ty mnie wyprzedzasz.
No, bez kapy, tak zawsze jest.
<laughs> Muszę zawsze coś zjebać.
Wejdź dość. A poczekaj, tu na dole coś jest. Ale dobra, wywalone. A no dobra, chodźmy tam.
<laughs> Gdzie?
No tu są rajsowe te.
A.
To oni się jakoś świecą.
<laughs> O, jak wbiłem się w...
Co jest? Ja pierdzielę, jak się przestraszyłem ciebie.
<laughs> Ale wbity.
Ej, wiesz, że bez takich, kurczę.
<laughs> Nie podobało ci się to?
Dobra, osłaniaj mnie. No znaczy się przestraszyłem po prostu, no w końcu horror game. <laughs> I cyk, i cyk.
Kurde.
Cyk, dwa zrzuty.
Ale wbita. Dobra, na górę, na tamtego miejsca.
Dobra, w górę.
Okej, ja spadłem.
O kurde.
Dobra.
A ja dam radę. Pierwszy, a nie, nie pierwszy.
No, no i co teraz?
Kurde! Wygrał, lepszy.
A.
No lepszy.
No, lepszy, oczywiście, że lepszy. Lajka możecie zostawić za to. I suba też.
Nawet suba.
No.
Zostawcie suba.
I też do Gabora możecie wbić, bo następny odcinek u niego.
Dobra, a po co my to?
O, to jest ten easter egg!
Jaki przeszkoda to jest?
Po, po, znasz easter eggi w tej, tej?
Jaki easter egg? Nie, a co?
Patrz, jaki fajny ten misio.
Czekaj. A, pewnie jest F NAFa, tak?
Misio, nacisknij mu ten, tu.
Gdzie?
Naciskaj dalej. On cię kocha. O, patrz, jak cię kocha. <laughs> Patrz, jak cię misio kocha.
No długo jeszcze?
No po prostu cię kocha. <laughs> <laughs>
O kurwa! <laughs> A to przez to, że go...
Czekałem na to.
To przez to, że go walnąłem? A i tu jest jakiś plan.
No, on dał plan, to jest taki easter egg.
Ja pierdzielę, fajny.
No.
A powiem ci, że ja myślałem, że to przez to, że go walnąłem, bo tak na koniec chciałem go walnąć tym.
Nie, no po prostu już dużo, du za dużo razy klikałeś.
A to nie, to znaczy ja słyszałem, co on tam mówił, tylko powiedziałem, że dobry easter egg, nie znałem go.
I love you.
Tu jest spanko, looting. Hałwę sobie zjadłem. No zamknąłeś mi drzwi przed oczami.
Zostałeś tu zamknięty. <laughs> Przykro mi, Gabor, zaprowadziłem cię tutaj.
Ale to... To, to gdzie my?
O nie! <laughs> Tak to nie miało wyglądać.
<laughs> Coś mówiłeś? Coś tu jest do lutego? Może jak ja wbijam się z tych drzwi. Tu dzieci są chyba.
Tak.
Kim jesteś?
O, to jest ten czarodziej, siema czarodziej.
Gandalf?
Gandalf, szar... Gandalf niebieski.
A on tam nie, on się nie okazał pedofilem tam później w grze?
<laughs> Nie, chyba nie. Nie wiem.
Cześć, Wizard.
Jestem Crane.
Are you wizard, Harry?
Szukam Ruperta.
Nie wciskaj kitu. Szukasz rusznikarza, który akurat ma na imię Rupert.
Niech będzie. Chciałem porozmawiać o ulepszeniach broni.
Mm.
Pracujesz dla Raisa?
Nie.
Mm, to już lepiej.
<laughs> Przekonujące!
<laughs> W ogóle mu łeb wystaje z tyłu czapki.
Czekam na powrót mojej żony, Jasminy. Dopóki nie wróci, nie mogę stąd wyjść.
Nie widzę tego.
Od dawna jej nie ma?
No ja widzę.
Nie, niezbyt długo.
A, no ja lekko też widzę w sumie. Włosy mu wystają.
To też pewno chwilę potrwa, zanim wróci.
A te dzieci? Co z ich rodzicami?
Nie żyją.
Zjem.
Żyją!
Mam nadzieję.
<laughs>
Codziennie martwię się, że któryś z nich wyjrzy przez okno i zobaczy mamę albo tatę tłukącego się po ulicy.
No przecież te zombie są każde takie same.
<laughs> Pomachają im pewnie.
Nie wiem, co zrobiłbym, gdyby tak się stało.
<laughs>
<laughs> Nogą kolegi.
Co powiedziałeś? Naprawdę.
Nie.
Że miasto opanowała czarna magia, ale ja jestem dobrym czarodziejem, który ich ochroni.
A ma fajny głos.
Mm.
To taka niekończąca się gra.
Mm.
Jasmina jest w tym lepsza. Kurczę, jestem rusznikarzem, co ja tam wiem o jakiejś magii, prawda?
Wygląda na to, że dobrze ci idzie.
Alahomora!
No, nie do końca.
Alohomora.
Mamy dziewczynkę, Ailę.
Aloha.
Cierpi na cukrzycę, a insulina skończyła się nam dawno temu.
No to jak ona jeszcze żyje?
Teraz poziom cukru ma niebotyczny. Jest odwodniona i wyczerpana.
Znaczy cukrzyca to nie chyba antyzyna.
Ale tu, na cukrzycę też trzeba mieć zawsze ta insulina.
Jasmina mówi, że jeśli wkrótce nie dostanie insuliny, wpadnie w śpiączkę i umrze.
No cukier albo antycukier.
No więc siedzę tu w durnym kapeluszu, a dzieciaki czekają,
Insulina albo glukoza, o ile się nie mylę.
No to insulina to jest glukoza.
żebym magicznie rozwiązał problem.
Nie.
A może nadszedł w końcu czas, aby powiedzieć im
No może, nie wiem.
Chyba, nie wiem, nie znam się, nie
prawdę.
W sumie ja też się
znam się na, na
Niedaleko tej
dokładnie nie znam.
cukrzycy, to nie będę się wypowiadać.
magii jest tylko mroczna.
Spokojnie, Rupert.
Proszę gościu, mów mi więcej do ucha, mów mi więcej.
No insulina...
Może uda mi się tam znaleźć insulinę.
Serio mówi?
O tak.
Nie masz pojęcia, jak byłbym ci wdzięczny, gdyby ci się naprawdę udało.
No insulina wyrównuje poziom cukru, no.
Mam tutaj radio. Jak moja Jasmina wróci,
Wow.
O kurde.
najprawdopodobniej pójdę na trochę do domu, ale dam ci znać, zanim wyjdę.
Mmm.
No i super, skryt, skryt.
Subcio. Dawaj hajs, biedaku.
Dobra.
<laughs> A, wzro...
To dało hajs, czy nie dał?
Nie. Wzrost poziomu przetrwania.
Nie no, dopiero questa dostaliśmy.
Nie, czekaj, muszę sobie umiejętności, poziom przetrwania.
Tak, nie mogę latarki włączyć w T F.
Atak w kamuflażu.
O, mogę.
<gasps>
Ale to wziąłem już.
A ja nie, <laughs> teraz wziąłem.
I co? Ej, bill odcinka.
Yy, osiemnaście minut.
O kurde. No to lecimy, poczekaj.
Jeszcze dowiedz się, to, <laughs> kto wypuszcza dym.
Co my mamy tam? A, ja idę się dowiedzieć.
<laughs> A wiesz, że to jest w tamtym mieście. To jest, to, to jest ten quest, to, tak, to jest ten quest.
Naprawdę? To jest ten quest? Ja pierdzielę. Nie wierzę w to.
To jest ten quest.
Boże święty.
On nas nawet maltretuje w tym mieście.
Boże. Nie, to jest w tym questie.
Nie, nie, nie.
No patrz, no przecież jest znacznik.
No jest znacznik, ale to chyba pokazuje znacznik do tamtego starego mia- do tamtego miasta.
Ta. Nie no, na pewno?
Nie, możemy sprawdzić.
No dobra, biegiem. Nie no, stare miasto, to jest to, to nie są slumsy.
Tak?
No, to jest ten.
<laughs> No więc się kto wypuszcza dym.
Big Smoke.
O, wpadłem do jakiegoś mieszkania.
Cyk.
Śmieszny.
Cyk.
O, w sumie możemy zrobić z tym stadionem w następnym odcinku u ciebie.
No co jest w tym stadionie?
Fajne rzeczy.
Ale zombie dużo?
Mm, też, znaczy to jest bardzo długi quest.
Taki na dwadzieścia minut? <laughs>
No myślę, że nawet ponad.
No co tam jest w tym stadionie? Bo ja nie kojarzę w ogóle.
No zobaczysz, nie będę spoilerował widzom. Może ktoś akurat nie oglądał Dying Lighta nigdy.
To między odcinkami mi powiesz. Znaczy ja pewnie kojarzę, bo no, zrobiłem Dying Lighta na sto procent.
Dobra. No ta, ja też zrobiłem Dying Lighta na sto procent, więc no.
Ej, no nie ma full damage'u. Oficjalnie ustalam, że nie ma full damage'u.
No mówiłem, że nie ma.
Spadłem... O, tu jest ten. Się biją z tymi. Goliat tu jest!
O, jakiś się fajny. O nie, kolejny Goliat.
No ta.
Dlaczego? Bo trzeba tego zabić.
A masz głupi chuju.
Dobra.
Ta, ja mam mało H P w ogóle.
Dobra, padł.
Dobra, cyk.
Czekaj, to cię uleczę. O.
O, wybuchłem sobie. Wake up!
Od razu cię uleczę.
Ta, tam jeszcze żygający jest.
Dobra. No zabij, dobrze.
Został zestrzelony.
Bardzo dobrze. Oby tak dalej.
Super. Dobra, hajsik poproszę w nagrodę.
O, tam są.
Jest trofeum. Cyk.
No ja to widzę tylko, że jesteś sam. <laughs> Więc, więc trochę chyba ktoś nie dał rady.
<laughs> Może mu kol... Ej, może mu... Ej, co to jest?
Ej no, kurna, scroll mi nie działa.
A, skrzynka Rice'a. Po co ci scroll?
No scroll się ten, przecież aktywuje kotwiczkę. Ej, ej, naprawdę, scroll mi nie działa.
A, kliknięcie scrolla. Myślałem, że są scrolla. No to co, bez kotwiczki reszta gry.
No nie gadaj, kurde, że mi scroll nie działa.
Między odcinkami sprawdzić, bo już kończymy i tak.
Ej, no naprawdę, nie działa mi scroll.
To mówię, eybi, między odcinkami sprawdzisz. Chodź, Eybiarzu.
No czekaj, no muszę to jakoś wskoczyć, no.
A bez kotwiczki trudno, co?
Bez troll, no.
Ej, no dosłownie nie działa mi ten scroll.
No, mówisz to czwarty raz.
A zepsuł mi się.
To bez kotwiczki będzie granie, no co ja ci poradzę.
No przecież to jest niemożliwe, no.
No, powiem ci, że się jak się, jak się już uzależniliśmy, to będzie ciężko.
Kurde.
Jak tam?
No nie, no przecież to jest niemożliwe.
Jak tam na dole? Patrz, jeszcze pójdę, pójdę sobie kotwiczką do ciebie.
Ja nie mam jak to wejść. Ej, no kurna, no co jest z tym? Znaczy, prze przełączyć się da, ale kurde, użyć kotwiczki nie mogę. O, jest, udało mi się.
Wow, dobra.
Ale, ale tylko, ale strasznie opornie to działa.
Dobra, kończymy odcinek?
Dobra, no to czekaj, możemy to ogarnąć i wtedy skończymy. Chodź.
Nie, no właśnie w następnym odcinku, bo to jest świeży quest.
No dobra, no to kończymy ten odcinek, więc cześć, cześć! Widzimy się w następnym odcinku Gabora.
Cześć, cześć. Skryt, skryt.